Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Mazur, reprezentuję firmę Winmeller Polska. W poprzednich filmach omawialiśmy sobie, czym są w ogóle maty podkładowe, na co warto zwrócić uwagę oraz omawialiśmy maty podkładowe pod podłogi twarde, czyli podłogi laminowane i podłogi drewniane. Teraz chciałbym Państwu zaprezentować maty podkładowe pod podłogi elastyczne, w naszym przypadku podłogi winylowe oraz biopodłogi PURLINE. W naszej ofercie posiadamy trzy rodzaje mat podkładowych pod podłogi winylowe i biopodłogi PURLINE. Pierwszą z nich jest mata Silent Comfort o grubości półtora milimetra, która stosowana jest pod te podłogi w wersji klikowej. Następną matą jest to mata Silent Rigid, którą stosujemy pod podłogi winylowe, biopodłogi PURLINE, które posiadają twardy rdzeń, tak zwany rdzeń S P C Rigid. I ostatnią matą jest mata Silent Premium o grubości jeden przecinek osiem milimetra, którą możemy stosować zamiast kleju pod podłogi winylowe i biopodłogi w wersji klejowej. W związku z tym, że firma Winmeller do swojej oferty wprowadziła matę Double Glue, matę podwójnie klejoną, dotychczas mata Silent Premium została zastąpiona matą o nazwie Single Glue. Parametry maty Silent Premium i Single Glue są identyczne. Różnią się tylko między sobą kolorem. W przypadku podłóg winylowych i biopodłóg PURLINE, które są w wersji klikowej, należy zastosować matę Silent Comfort o grubości półtora milimetra. Mata ta po ściągnięciu folii zabezpieczającej ma warstwę antypoślizgową. Dzięki tej warstwie podłogi w tej wersji nie przesuwają się i nie powstają między nimi szczeliny. W przypadku podłóg winylowych i biopodłóg PURLINE, które zbudowane są na twardym rdzeniu S P C, należy zastosować matę Silent Rigid. Mata ta posiada odpowiednią wagę, dzięki czemu przyczynia się do znaczącego wyciszenia podłóg zbudowanych na twardych rdzeniach. Kiedy nie mamy możliwości przyklejenia podłogi elastycznej za pomocą kleju do podłoża, na przykład jeżeli jesteśmy najemcami I po opuszczeniu lokalu musimy zostawić zastane podłoże, możemy zastosować w tym przypadku matę Silent Premium, obecnie matę Single Glue, która posiada wierzchnią warstwę klejącą. Dzięki temu matę rozwijamy na podłożu z rolki, a następnie do maty kleimy podłogi elastyczne. Nowością w naszej ofercie jest mata Double Glue, posiadająca górną i dolną warstwę klejącą. Matę tą można zamontować poprzez jej przyklejenie do podłoża, ściągając folię zabezpieczającą od spodu maty, a następnie montując panel podłogowy do wierzchniej powierzchni maty, ściągając również z niej folię zabezpieczającą. Maty podkładowe WINEO pod podłogi elastyczne przez cały okres ich użytkowania zachowują swoje parametry techniczne. Maty podkładowe WINEO pod podłogi elastyczne nie zawierają plastyfikatorów, formaldehydów, halogenów i żadnych metali ciężkich. Są to również maty bezwonne. Niezastosowanie odpowiednich materiałów podkładowych pod podłogi elastyczne WINEO skutkuje utratą gwarancji. Może przyczynić się do rozszczelnienia się zamków zarówno na długiej, jak i na krótkiej krawędzi oraz ich wypinania. W przypadku stosowania mat podkładowych WINEO pod podłogi elastyczne, oprócz standardowej gwarancji klient uzyskuje pięć lat dodatkowej gwarancji. Należy tutaj zwrócić uwagę przy wyborze mat podkładowych pod podłogi elastyczne na niski współczynnik oporu ciepła. Podobnie jak w przypadku mat podkładowych pod podłogi laminowane i drewniane, również maty podkładowe pod podłogi elastyczne nie wyrównują nierówności. Jest to mit. Aby zamontować podłogi elastyczne, należy odpowiednio przygotować podłoże. Dopuszczalna nierówność wynosi trzy milimetry na długości dwóch metrów. Istniejące nierówności możemy zniwelować za pomocą masy samopoziomującej, ewentualnie możemy przystąpić do szlifowania podłoża. Również niedopuszczalne jest układanie dwóch warstw maty, jedna na drugą. Taki sposób montażu może przyczynić się do rozpinania się paneli podłogowych na długim, na krótkim boku. Zastosowanie odpowiednich mat podkładowych ma ogromne znaczenie, jeżeli chodzi o komfort użytkowania podłóg elastycznych, szczególnie w aspekcie akustycznym. W przypadku mat podkładowych pod podłogi elastyczne nie ma konieczności stosowania kombitaśmy. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani matami podkładowymi pod podłogi laminowane i podłogi drewniane, zapraszam do filmu o podkładach pod podłogi twarde.
Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. W przypadku dodatkowych pytań lub wątpliwości serdecznie zapraszam Państwa do kontaktu ze mną lub do kontaktu z moimi koleżankami i kolegami z firmy Winyloers Polska. Jesteśmy do Państwa dyspozycji. Prosimy o kontakt telefoniczny, kontakt mailowy. Również bardzo chętnie spotkamy się z Państwem osobiście. Zapraszamy do naszych punktów handlowych na terenie Polski.